Oczywiście, że crewmate, co nie? Oczywiście.
What?
Okej, okej, zaczynamy od kluczy, zaczynamy od kluczy. Lecimy z kluczami. Wiecie, że mam jedzenie już pod klatką. Czat, zjemy sobie razem, jak już będzie po Among Usie i sobie pooglądamy jakiś kontencik na YouTubie, czy wszyscy mnie opuścicie i sobie pójdziecie? Ale czekaj, otwórz, otwórz czat, bo teraz zamknąłeś im czat, a to było pytanie. Ja wiem, że z moje słupki zostaną, bo słupki to K C, kochamy się nawzajem, a ja tutaj się pytam nie słupki. Co nie? O, podłączę, wiem, podłączę wam drugą kamerkę, będę mógł wam jedzonko pokazać, co nie? Aha, szybko poszło, szybko poszło.
Witam.
Oho.
Witam.
Witam. Znalazłem ciało Bladiego.
O, Evron,
Na...
E, ja, ja chciałem tutaj pochwalić zabójcę.
Na...
Dziękuję, że zabija największego spoceńca. Plus jeden.
Na dole od spawnu. Tam chyba przy admin roomie, albo na
Ciekawe, kto tam pobiegł.
Ja widziałem, Mandzia i Blaszkę u góry.
widziałem Paczola z lewej, ale to jest od złej strony.
No ja i Szymek byliśmy po prawej na dole.
I
Ja, Dobrodziej i Miki byliśmy przy sobie przez cały czas w trójkę. To znaczy, przy, jak Miki dołączył do nas na samym końcu.
U mnie ze mną był Alien w laboratorium. Nie wiem, ja nie wiem, kto może być tak naprawdę.
Jak dla mnie nie ma żadnych dowodów.
Ja, ja Ja skipuję.
nie ma nic. Nie ma.
Nie mam pojęcia.
Nexe? No zagłosuj na tego Evrona, no.
Alien. Nie, ja mi się sądzę ogólnie, że Alien to nie jest, nie?
Jestem ponad to.
Rozumiem, ty go po prostu zabijesz. Dobra. Mm, zrobiłem jedno zadanie. E, pójdę z... Dobra, nikt tutaj nie idzie. Dobra, pok, nikt tutaj nie idzie. Zrobię to zadanie, które jest najbardziej przewalone. Fix lights, dobra. Zrobię to zadanie, będzie najlepiej, tak? Pererem, rem, rem. Pererem, rem. Aha, drzwi zamknięte, pogers. Na pewno jutro będzie skip piosenki, co nie? Jaka dwunasta i o piętnastej wstaje. Ech, sadgę. Dobra. Hmm, jeszcze w ofisie mam. Zobaczmy, czy ktoś zginął. Zginął czarny. Unlucky. Unlucky. Ale niestety tego. Tutaj również coś zablokował. Ja zapomniałem, kto był czarny. A, Teplis. No to fajnie. No to elo. Mhm, dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dobry.
Znalazłem ciało martwe. Oho, Nexe też nie żyje, ciekawe. Hmm, Evron.
Okay.
Hmm. E, bla znalazłem blaszkę, jak się, wy, jak się wychodzi z tego, wiecie, tam gdzie się respimy, po lewej stronie w tym budyneczku.
kitu.
Dodatkowo ten budyneczek wstępny miał wszystkie drzwi zablokowane. Musiałem wszystkie odblokować.
To ja <laughs> może powiem, że widziałem Nexę, który ch- też chyba chciał iść naprawić światło, bo ja poszedłem naprawić światło, ale byłem szybciej i Nexe poszedł, odbił w drugą stronę. Ja już otwierałem drzwi, też były zablokowane przy świetle. Odblokowałem je, przyszedł Nexe, zobaczył, że już idę naprawić światło i poszedł.
Okej, okej. Miki, Miki, mam pytanie, jakie robiłeś zadania?
E, robiłem ten słup,
Mhm.
Co jestem super?
Eee, no, Dane, pobieranie danych.
Dobra, dobra, nie Miki, Miki, nie Miki, nie, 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 dobra, nie mów. Alien, jakie robiłeś zadania?
E, a po co ci to wiedzieć?
Alien, gościu, proszę cię.
Aha.
No ja nie jestem winny, no. Więc jakby ja się nie będę tłumaczył.
Dobrze, Alien, Alien, jakie robiłeś zadania?
No ale nie, ja nie jestem winny, nie będę się tłumaczył.
Alien, ja- ja wie- Dobra, dobra, a to nie, Paczol, nie, nie, Ewron, nie, nie, on was bajtuje.
no nie, nie mam ochoty w tej rundzie. Jesteście parówy, ja nawet nie bejtuję.
On, on jest niewinny. Nie, Alien jest, po, Alien jest po prostu tym pajacem, który musi, który nie może grać wedle zasad.
to- A to jest jestem bezbronny.
No i on będzie niewinny, on będzie niewinny, nie głosujcie na niego, to jest zmarnowany głos.
Ja nie powiem dlaczego.
Szymek, co robiłeś w tej rundzie? Jakie robiłeś zadania?
Ale z drugiej strony właśnie... No
Ja byłem przy labiryncie, to znaczy to, to, to składanie labiryntu. i następnie- No, t- przy tym, gdzie jest, jak się idzie na dół, lewy dolny róg tam.
Ale gdzie byłeś przy labiryncie, przy którym? Dobrze, e, Dobrodziej, co robiłeś w tej rundzie?
jakby...
Ja robiłem butelki z wodą, a później takie C O dwa ładowałem tam.
Okej, to, to absolutnie nie jest Dobrodziej. E, Paczol?
Ja zacząłem od klucza, potem robiłem ten prąd z labiryntem, potem poszedłem robić dalej, miałem taki jeden przełącznik, który się świecił, musiałem kliknąć. potem poszedłem na dół, widziałem aliena i potem poszedłem na górę i musiałem zrobić, otworzyć drzwi takimi czerwonymi przełącznikami.
Okej, okej. Dziękuję ci, Paczol, że jesteś kompetentnym zawodnikiem, nie tak jak niektórzy o zielonej barwie skóry. Ewron?
Y, Ja robiłem kabelki, potem poszedłem y, naprawić światła, ale wszystkie legit drzwi po drodze były zamknięte.
Jesteś rasistą?
Otworzyłem drzwi przy elektrowni już, zobaczyłem Nexę, który widział, że otworzyłem, pobiegł dalej i ja otworzyłem światła. Potem szedłem w stronę środka, bo na prawo miałem questy, ale już ktoś znalazł ciało.
Okej, wydaje mi się, że Dobrodziej, Paczol i Ewron są niewinni, ja skipuję. No i Alien, no i Alien.
Ja zrage'owałem na Aliena.
No ja wiem, że zrage'owałeś na Aliena.
Nic nie pyta tak naprawdę.
Nie no, to skipnijmy, żeby ten.
Czemu Mandzia o nikt nic nie pyta, bo w sumie...
No właśnie.
No właśnie, ja też jestem ciekaw, a oskarżacie tylko mnie.
Spoko, to mnie zapy- to mnie zapytajcie.
Spokojnie, Mandzio się sam wkopie za chwilę.
No.
Ale skipujesz?
Najlepiej tak, najlepiej.
Wiem, że jestem zielonym, na tym polegał żart.
Paczol, żeśmy zagłosowali.
Teplik.
Zrage'owali.
<laughs> No bo nic nie chciał mówić.
No, wy się, wy się przyzwyczajcie, że granie z Alienem...
Ja za, ja za szybko głosuję. za szybko głosuję.
Za, za, z Alienem się fajnie gra, ale czasem zgrzyta się zębami na to. Czy ja tutaj miałem zadanie? Nie, mam w weapons. Co tutaj? Czy ja miałem kiedykolwiek to zadanie? O Jezu, dobra. Zrobicie te stabilizery, dajcie mi zrobić to. Mm,
Tu i tu, okej.
Dajcie mi to. O, o, o. Mam nadzieję, że zrobię te stabilizery. Chociaż jest jeszcze ile? czterdzieści cztery sekundy jeszcze, w cholerę czasu jest. Nawet się śpieszyć na to nie trzeba. Co mi na spokojnie pójdę spacerkiem. No halo. Dobra. Eee, Szymek tutaj przybiegł. Szymek przyszedł do mnie, ale nie, nie przybiegł do mnie w żadnej ważnej sprawie. Po prostu do mnie przybiegł tam, żeby to zrobić, abym ja tego nie zrobił. Nie wiem, dlaczego pobiegł tam głębiej, ale no, to nie jest nic podejrzanego, że chłop sobie pobiegł głębiej po prostu. No, Among Us jest pogiem największym, ja się zgadzam, Majki, dokładnie. Jest super.
No szkoda, że to Town of Salem jest takie skomplikowane, ale zrobimy sobie mafię taką zwykłą na Discordzie, będzie super.
Dzień dobry.
Halo, znalazłem yy, ciało Paczola z prawej przy teleskopie. Generalnie był tam też dobrodziej, który nie mógł tego zrobić, bo wyminął nas wszystkich.
Nie, to nie jest dobrodziej.
Yy, więc Paczol zginął na teleskopie, centralnie tam na prawo, jak się idzie od tych tych. Ale widziałem tylko dobrodzieja, który poszedł w ogóle dalej, z, z, jakby przed, więc to na pewno nie dobrodziej. Więc albo Miki, albo Alien, albo Mandzio, ale nie widziałem żadnego, żadnego z nich.
Dlaczego nie Szymek? Dlaczego pominąłeś Szymka?
Ale mi się wydaje, że nie.
Ewron, dlaczego pominąłeś Szymka?
A w sumie jeszcze Szymek jest, dobra, sorry, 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 sorry. Nie tak patrzę po nikach.
Miki, mam pytanie, co robiłeś w tej rundzie?
No, dokończyłem danie z danymi, zadanie z tymi wysłaniem danych i teraz y, O dwa robiłem zadanie.
Co to jest zadanie o dwa? Na czym ono polega?
No tam, że się taką butelkę z gazem
Szymek, co robiłeś w tej rundzie?
Butelkę z powietrzem wypełniasz
daje tam dać.
Ja na początku, jak się pojawiliśmy,
dwa razy.
Tak, tak, tak.
poszedłem w prawo, musiałem odblokować drzwi i od razu wybuchł alarm, więc poszedłem do góry w prawej stronę i tam
I my tam
Dobra,
czekałem bardzo długo.
staliśmy.
dobra, ja głosuję na Szymka, nie wybuchł od razu alarm, to nie zajęło tak dużo czasu. Ja, zdąży, ja zdążyłem zrobić, zdąży, zdążyłem z Szymek zrobić jedno zadanie i prawie robiłem już drugie w momencie, kiedy wybuchł alarm.
Jak? No dobra, jak, jak uważasz? Ja, ja ledwo co odblokowałem
Czyli Szymek.
W sensie, w sensie może nie Szym, może nie Szymek, ale nie mamy, nie mamy dowodów na nikogo.
drzwi, chciałem...
Na pewno nie dobrodziej.
Ja wiem, że na pewno Dobrodziej jest niewinny, wiem, że ja jestem niewinny, bo jestem niewinny. Ewron, ty też mi się wydaje, że jesteś niewinny, to musi być Miki, Szymek, a Ali...
Ja, ja trzymałem, ja trzymałem skan.
Możliwe, że to jest Alien, po tym jak Alien zrobił dwa razy P P G taktykę, że, że nie, nie chce współpracować, to teraz jest po prostu winny i nie chce współpracować i to jest całkiem możliwe, że to jest Alien, ale w sumie teraz jak zastanawiam.
Czy Alien, czy Szymek? Wy już zagłosowaliście na Szymka, tak?
Nie, nie wiem.
No ja myślę, że Szymek, no.
Ja skipuję, bo ja nie mam tego.
Ja na Szymka zagłosowałem.
No dobra.
Ja myślę, że Mandzio i Alien.
A Szymeka my się nie widzieliśmy po lewej stronie przypadkiem?
<laughs>
Widzieliśmy się, ponieważ jak ja stałem z Ewronem cały czas z prawej strony, to ja się już zdenerwowałem i poszedłem na lewą stronę.
Tak, i Szymek poszedł. Szymek poszedł, tak, a ja byłem sam.
I poszedłem na lewą stronę i tam my się spotkaliśmy wtedy.
My tam na górze się widzieliśmy, nie widziałem się tam z
Co
Tak, widzieliśmy się z
Mikim.
zrobiłeś, dobrodziej?
Okej, okej, myślałem, że z Mikim się widziałem, myślałem, że z Mikim się widziałem, nie, nie.
lewej strony. No więc, nie wiem, tak trochę...
Na kogo zagłosowałeś, dobrodziej?
Ja, ja z Alienem się widziałem.
Ja na Aliena.
A ty, Mandzio, widziałeś Szymka na pewno z lewej?
Nie wiem, czy... Widziałem w lewym górnym rogu, o, bo on szedł, ponieważ nikt się nie zgłaszał do sejsmicznego.
Tak, poszedłem na lewą stronę, bo, bo my staliśmy Ewron cały czas z prawej strony, więc ja już miałem dość po prostu, bo nie było włączone.
Nie, no ja znalazłem ciało z prawej przy tym teleskopie, nie?
No ja po prostu wiem, ja wiem, że to nie jest Dobrodziej i raczej to nie jest Ewron.
No dobra, no to na Aliena, no to na Aliena.
Po prostu. Hmm. Raczej to nie jest Ewron, ale czy to nie jest Ewron, to raczej nie jest Ewron. Unlucky, unlucky, ta runda nie jest dobra. Ta runda nie jest dobra, jest... Bloody szybko zginął. Jak Bloody szybko ginie, to wtedy jest bardzo ciężko grać, bo Bloody zajebiście dobrze sprawdza wszystkich, chodzi za nimi i to kontroluje. No ja, ja tak naprawdę z nikim nie chodzę w tej rundzie, tylko biegnę i sprawdzam i robię zadania. O, właśnie dokończyłem. A, tutaj nie ma przejścia, dobra, widzę, że wszyscy jak pajace poszliśmy. Okej. Dobra, to też nie jest Miki. To nie jest Miki, to nie jest Ewron. Idę, jak naprawię światła, zrobię emergency meeting. Prawdopodobnie kolejna osoba nie żyje. Zobaczę, czy kolejna osoba nie żyje. Jeżeli... E, nie, wszyscy żyją, dlatego zróbmy emergency meeting i porozmawiajmy na ten temat.
Okej, udało się zanim jeszcze ktokolwiek zginął. Okej, super. Tak, udało się zanim...
No nie udało, no, no nie udało się.
Nie, Miki. Miki zginął, o Jezu. To niedobrze, unlucky. Dobro i Ewron, ja wiem, że wy jesteście legit, to jest Szymek i Alien w takim razie.
Ja poszedłem teraz na początku na sam dół, tam żeby wyjść na zewnątrz.
Nie obchodzi mnie Szymek, co... Szymek nie obchodzi mnie. Widziałem, jak Ewron wykonuje swoje zadanie.
I układałem później cyferki.
Dobrodziej jest potwierdzony też, ponieważ nie ma... Gra po raz pierwszy na tej mapie.
No spoko, tylko mówię...
Ja miałem powiedzieć, że Miki jest legit, bo włączył światło, ale zginął.
No, ja też, ja też, ja, ja, ale ja widziałem, że nie. Ja widziałem, że Miki wykonał butle i tego.
Światło to po pierwsze włączyłem ja.
Aha, dobra, no to i tak to
To po pierwsze.
E...
A po drugie, po drugie yy, nie ufam w tym momencie Mandziowi.
Co?
Spoko, bo jesteś zdrajcą, dlatego mi nie ufasz.
Ze względu... Nie, uważam, że ty jesteś zdrajcą i świetnie grasz.
Kogo, Mandzio?
Spoko, Szymek.
Ktoś z was chce się, ktoś z was chce się upewnić, że jestem, bo mam takiego fajnego questa jak Med Station.
Później Alien. No to super, Alien, to mi pokażesz w kolejnej rundzie po tym, jak zabijemy Szymka.
<laughs> Jak zabijesz mnie po drodze.
Jeżeli...
Nie wiem, ja byłem na
Nie zamierzam.
No, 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 no,
cyferkach na prawym dolnym
Czyli
no, no, no.
rogu.
głosujemy na Szymka czy na Aliena?
Zagłosowałem na Szymka.
No, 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 no.
Dobra.
Nie wiem, ja byłem na cyferkach na dole w prawym dolnym rogu, dalej nie zdążyłem zrobić.
No dobra, i do MedStation lecimy, tak? Sprawdzić Aliena.
No tak. Ja byłem przy Ewronie i po prostu zwiększył się pasek. No chyba, że naprawdę szczęśliwy zbieg okoliczności to był.
Mhm.
Ja sobie po drodze jeszcze jednego questa wykonam.
Klub. Mhm.
S?
<laughs>
Uuu, Esa.
S?
Mhm. Najgorsze jest to, że Alien mnie teraz zabije, jak będę tutaj po drodze. O nie, Alien to zaaktywował. Dobra, to czekamy. Chodź, Alien. Chodź, Alien! Alien? Alien? No chodź się potwierdź. Ach, chyba, jeżeli Ewron nie żyje, to jest to Dobrodziej. A jeżeli Dobrodziej nie żyje, to jest to Ewron. Tutaj na górze nie ma ciała. No, halo. No, czekamy tutaj wszyscy. Nie, to tutaj jest. Okej, okej, to jest Ewron. To jest Ewron w takim razie. To na pewno nie jest Dobrodziej, to jest Ewron. Ja nie mam emergency meetingów. G G. E, musi, nie mam emergency meetingów. Emergency meeting musimy zrobić. I to będzie Ewron. Mhm, zamknęły się drzwi. Convenient bardzo. Światła wyłączy, pozabija. Ktoś musi zrobić emergency meeting, ale teraz nie zrobimy emergency meetingu, bo są światła wyłączone. Musimy powoli iść obok siebie. Dobrze, zakumali! Zakumali! Tak, sto tysięcy I Q! Tak, sto tysięcy I Q place! sto tysięcy I Q place! sto tysięcy I Q place. Okej? Ewron będzie próbował na mnie coś rzucić, ale to jest Ewron. No to nie może być Dobrodziej. Dobrodziej gra pierwszy raz na tej mapie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
No to ja się z Dobrodziejem przeskanowaliśmy.
E, Alien, Alien jest czysty. Tak, Alien jest czysty, skanował się na moich oczach.
Ja byłem świadkiem Dobrodzieja skanowania się.
No tutaj jest Ewron w takim razie. Wiem, Alien, że mi nie ufasz, ale naprawdę w tej grze to jest po prostu Ewron.
Dobrodziej się skanował?
Tak, przeskanował się przy, na moich oczach.
Ja się skanowałem, tak. Zaraz po Alienie się zeskanowałem.
To to musi być Mandzio w takim razie.
Nie, Ewron, to jesteś ty w takim razie.
Poczekaj, Ewron, no ale dlaczego Mandzio w takim razie?
Ja wskazałem, ja dobrze zrobiłem dedukcję Szymka już.
No, ja byłem przekonany, że to jest Alien, ale skoro Alien się skanował, no to jest Dobrodziej. Ja wcześniej powiedziałem, że Dobrodziej jest czysty.
No nie jest Dobrodziej, bo Dobrodziej na moich oczach się skanował.
Nie może być dobrodziej. Nie może być dobrodziej. Dobrodziej nie może to być.
No to skoro Alien i Dobrodziej się skanował, to to musi być Mandzio.
Nie, Ewron, to jesteś ty.
No ale co masz na swoje usprawiedliwienie?
No ja się nie skanowałem.
No ale to co robiłeś takiego, że możemy ci zaufać?
No trzymałem się Dobrodzieja, byłem przekonany, że jest safe. A potem
Kiedy się trzymałeś
No
poszedłem...
dobrodzieja?
nie, trzymałeś się
Latałem cały czas.
Ewron, Ewron wyło- wyłączyłeś światła, po tym jak e, wybiegłeś, to się zamknęły drzwi za tobą.
Dobrodzieja.
Bardzo convenient, ale zgaduję, że to po prostu Szymek zrobił, zamknął za tobą drzwi, jak ty wyłączyłeś światła. I to niestety, Ewron, jesteś ty, no po prostu.
Dobro, ufamy Mandziowi?
Ja głosuję na mnie.
Zaufajcie mi, chłopaki, naprawdę, zaufajcie.
Kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem,
Ja dob- dobra,
Ten
Alien.
ja powiedziałem przez całą grę, że jesteś safe.
jeden raz mi zaufajcie, nie pożałujcie. Nie pójdziecie spać z w złością, naprawdę, proszę was.
No, przekonuje mnie Mandzio, aczkolwiek
Hmm.
Co?
Proszę,
Przekonuje?
kurde, on ma takie...
całą tą, całą tą rundę.
No właśnie, a mnie właśnie na odwrót, mnie
Poczekaj.
Ej,
takie coś nie
Ja
słuchajcie, całą tą rundę.
przekonuje.
cały czas whitelistowałem, bo Dobrodziej, jakby większość gry byliśmy cały czas tam po prawej górze.
Ja tą całą... Mhm.
To fakt i teraz zobacz.
Ewron gra bardzo safe. Ewron gra bardzo safe i gra bardzo dobrze, ale to naprawdę nie
Alien, prawda jest taka, że mamy pięćdziesiąt
Ja wiem, ja wiem co
jestem ja.
pięćdziesiąt.
Mandzio robi, ja wiem co Mandzio robi. To
Mandzio cały czas wszystkich
Był z nami,
Proszę, Alien,
przepytuje.
jak
zaufaj mi,
No.
światło było zgaszone, Mandzio był z nami cały czas, ale nie
naprawdę teraz.
Mhm.
mógł nikogo zaatakować, no bo byliśmy we dwójkę, się
Ja
Ale ja
No tak.
zarobiliśmy.
poszedłem, ja poszedłem uratować światła.
specjalnie... Ale tak, Ewron poszedł uratować światła, ale ja specjalnie spowolniłem się na tyle, żebyśmy zaczęli iść kratka na kratkę obok siebie.
No właśnie. Tak.
Specjalnie zacząłem tak chodzić i
No tak.
Dokładnie
czekałem na was, żeby
Ja...
to samo robiłem.
No nie miałeś innego wyjścia, jakbyś
nikt z nas się nie rozdzielił.
Ja pierwszą taktę, ja pierwszą taktę
zabił któregokolwiek z nas.
Mogłem wybiec i mogłem polecieć zabić Ewrona.
miałem taką.
Mogłem wybiec, mogłem zabić Ewrona.
Ja pierwszą taktę
Miałem bardzo dużo okazji do zabicia Ewrona, bo on się nie trzymał tak blisko jak wy razem.
No to by było oczywiste przecież, jakbyśmy my we dwójkę byli z Dobrodziejem.
tej...
Tak, ale wy byście musieli znaleźć jego ciało i jeszcze zrobić emergency meeting, a ja mógłbym zrobić e, jakiekolwiek wydarzenie, albo mógłby to zrobić Szymek.
W tej...
To naprawdę jest Ewron.
W tej rundzie ja miałem taki cel, żeby mnie Alien nie zabił, byłem przekonany, że to Alien, więc chciałem się trzymać Dobrodzieja, ale wszyscy się trzymali przy sobie i wiedziałem, że Alien nikogo nie zabije, bo Mandzio był obok. Chciałem zrobić questa, ale potem światła się wyłączyły i poszedłem włączyć światła. I tyle. Ja nie wiem, nie wiem, czy ktoś się skanował, czy coś.
To jest Ewron.
Nie no, to jest Mandzio.
Al Alien Dobrodziej.
Jeżeli zagłosujecie na mnie, to jest już przegrana.
Ewron był jedyną osobą, która od nas odbiegała dalej bez żadnego strachu. My we trójkę naprawdę się trzymaliśmy blisko.
No...
Ewron trzymał się blisko, ale nie aż tak blisko jak my.
No bo byłem przekonany, że Alien nikogo...
Dobrodziej, co robimy?
Okej.
Kurde,
No Dobrodziej, ja cały
Panowie.
mi się
Idziemy
czas mówiłem, że jesteś
wydaje...
za głosem serca czy rozumu?
czysty.
Wydaje, wydaje mi się, że to Mandzio. Tak mi się
Panowie,
Ja jestem przekonany, że
wydaje.
naprawdę.
Dobra, to
Sorry.
to nie jest Dobrodziej.
Mandzio. Dawaj Mandzia.
Panowie, nie.
G G.
G G Ewron. G G Ewron. Dobra gra, dobra gra. No, wygrałeś. Nie wiem jakim cudem, ale wygrałeś.
Nie miałem już pojęcia, co mówić tam na końcu.
No, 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 szkoda, szkoda.
O kurde.
<laughs>
Ajajaj.
No.
No ale Mandzio zawsze tak zaufajcie mi, zaufajcie mi, a potem wszyscy giną.
Wie, wiesz co, Alien, ja byś nie zauważył, twoje... Mandzio zawsze mówi, zaufajcie mi, już pięćdziesiąt razy ciebie ugryzło w tyłek, że mi nie ufasz nigdy, w niczym. Bra moment, Alien.
Zwracam honor, zwracam honor. Myślałem, że nas tutaj robisz, e, kopiesz dołki, ale okej.
I teraz Ewron musi czekać czterdzieści sekund, żeby kogoś zabić.
Okay.
<laughs> A w chłopaki wiesz jak jest. It is what it is.
Co to jest o to? Co? Jakie śmieszne zadanko!
Tu...
Ej, Evron, szczerze, jakbyś na moich
No.
Dobrze,
oczach nie zabił jak Mikiego, to bym do teraz sądził, że to jest jak Miki.
Ale bardzo ładna.
była mocna gra.
Ebru, to była taka bitwa pomiędzy nami, ta rozgrywka, co nie, stary.
O,
O, klęcz, klęcz totalny to był.
Stary, a najlepsze jest to, jak ktoś naprawił w tym samym... Ja patrzyłem na procenty i jak pykły procenty, to ja odszedłem od tej maszyny, bo wiedziałem, że ty na mnie patrzysz i oto oparłem wszystko, nie?
Tak. Mhm. Mhm, mhm.
Że dobra, dobra, nie mogę zabić Mandzia, bo Mandzio będzie argumentował co rundę, że ja jestem safe.
Nice.
Ja miałem, ja miałem farta z tym Szymkiem, że trafiłem Szymka, bo jakbym, mhm. wiesz, ja bym nie nacelował się na Szymka, tylko na, nie pamiętam kogo drugiego. Jakbym Aliena od, y, wtedy przekonał was do zabicia, to wtedy byłoby G G, to w ogóle wtedy byście...
I jak Szymek umarł, to Evron takie S? <laughs> To mnie tak rozwaliło.
No.